Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka, który zapowiadałam Wam już tydzień temu. Tam pokazywałam Wam, jak wykonałam pierwszy w swoim życiu samodzielny french konstrukcyjny na bardzo długich paznokciach. Było to dla mnie ogromne wyzwanie i Wy same mogłyście ocenić, czy dałam radę. Jeżeli jeszcze nie widziałyście tego filmiku, to zapraszam Was tutaj, macie link. Natomiast dzisiaj chciałabym Wam pokazać 5 różnych sposobów na to, jak w bardzo szybki i prosty sposób ozdobić stylizację właśnie manikiuru francuskiego. Bo on jest ładny, delikatny, skromny i nie chcemy tutaj wprowadzić czegoś, co zupełnie przełamie całą stylizację i zepsuje nam ten delikatny efekt. Zdecydowanie nie będzie tutaj dzisiaj czarnych czaszek. Oczywiście można takie stylizacje stworzyć, ale dzisiaj będziemy działać bardzo w sposób klasyczny, czyli delikatne zdobienia podkreślające cały ten francuski. I mam dla Was 5 różnych propozycji, każda z nich będzie się nieco różnić. Na bieżąco będziecie widzieć, jak ona powstaje, jakich produktów używam. Na samym początku jeszcze zaznaczę, jeżeli chodzi o pędzelki. Ja nagrywałam o nich cały filmik, on Wam wyświetli się tutaj. Tam macie linki do tych wszystkich pędzelków i nic tutaj się nie zmieniło, to są cały czas te same pędzelki. Jeżeli chodzi natomiast o produkty, którymi pracuję, są to żele biały i czarny Victoria Vynn. Od bardzo dawna nimi pracuję. Jeżeli chodzi o biały żel, ten Smart White jest niezastąpiony, można nim namalować naprawdę wszystko. Czarny mógłby być troszkę bardziej napigmentowany, ale również bardzo dobrze sobie radzi i od dłuższego czasu nim pracuję. I w pierwszej stylizacji chciałam pokazać bardzo skromną, prostą i taką najbardziej klasyczną wersję zdobienia, czyli całości w bieli. Użyłam białego żelu do tego, aby stworzyć kilka zawijasków, które głównie znajdują się na tej beżowej części naszego paznokcia, żeby chociaż trochę było je widać. Na białej końcówce niestety one by bardzo mocno ginęły w tłumie, natomiast na tej beżowej części nadal jest to bardzo delikatna wersja, ale zdecydowanie to zdobienie jest widoczne. Dzięki temu, że jest to żel Smart White, nie muszę już przykrywać całości topem, bo top mam pod spodem, zdobienie powstaje na nim. Ono będzie nieco wypukłe wtedy, ale będzie bardziej widoczne na tej części właśnie naszego paznokcia. Ale jeżeli chcecie, możecie przykryć całość topem oczywiście. Jeżeli chodzi tutaj o kompozycję, możecie tworzyć naprawdę wszystko. Mi podoba się forma, w której zdobienie trochę okala tą beżową część i idzie od jednego narożnika i łukiem ładnie do drugiego końca paznokcia.
Oczywiście tutaj zależy wszystko od tego, jaką propozycję same chcecie stworzyć. Fajnie w tym momencie również sprawdza się użycie i wykonanie białego stempelka, nawet nachodzącego na tą białą końcówkę. Druga propozycja będzie nieco przeciwieństwem tej pierwszej i będzie najciemniejszą i najbardziej widoczną propozycją z wszystkich, które dzisiaj zobaczycie. Tworzę na początku sobie gałązki, żeby zobaczyć i rozdysponować te zdobienie na całym paznokciu, a następnie listki. Każdy listek powstaje w ten sposób, że robię sobie większą kropeczkę w małej odległości od mojej głównej gałązki i robię je albo symetrycznie po obu stronach, albo delikatnie je przeplatam na zmianę. Następnie biorę sobie pędzelek, na którym jest minimalna ilość produktu albo nawet czysty i przeciągam sobie tą kropkę od góry ku dołowi i tak w każdym listku, przez co tworzy się właśnie kształt naszego listka, delikatnie ostro zakończony z jednej i z drugiej strony, która przylega do gałęzi. Kolejne dwie będą w całości pokazywać mój charakter, czyli będzie sporo błysku. I najprostszym, najszybszym sposobem na ozdobienie francuskiego jest moim zdaniem dodanie cyrkonii. I w pierwszej propozycji będzie to bardzo delikatna stylizacja, w której przy skórkach znajduje się jedna większa cyrkonia, a po bokach po dwie mniejsze. I powiem Wam, że ta stylizacja jakoś najbardziej do mnie przemówiła, mimo że jest najprostsza, ale jak już noszę ten francuski, to chcę, żeby było bardzo elegancko i skromnie. I jest to propozycja, na którą zdecydowałam się i w ostateczności tą właśnie noszę na swoich paznokciach. Oczywiście warto zamocować cyrkonię na przykład na bazę budującą i wtedy obtoczyć ją jeszcze topem. Wtedy ta stylizacja na pewno będzie Wam się trzymać. Druga propozycja również mi się spodobała, jest nieco bardziej odważna. I tutaj tworzymy coś na zasadzie wisiorka, broszki, bo naprawdę sporo się tutaj dzieje. I tych cyrkonii jest nieco więcej. Będą one przebiegać na skos paznokcia, aby go jeszcze dodatkowo wysmuklić. I tutaj używam różnych kolorów i rozmiarów cyrkonii. Zaczynam od różowych, dużych cyrkonii. Następnie dodaję pojedynczo duże cyrkonie opalizujące i obtaczam mniejszymi. Ostatnia propozycja, ja nazywam to zdobienia malowanymi na mokro i o nich powstał kiedyś cały filmik. Ja Was odeślę tam, bo tam powstało dużo więcej różnych propozycji. Aplikuję top na cały paznokieć, nie utwardzam, tylko kładę sobie kropki koloru białego i ja w tym przypadku użyłam również tego żelu oraz koloru złotego i to jest Semilac numer 37 Gold Disco, taki bardzo ładny, chłodny odcień złotego. I robię kropki na zmianę, następnie biorę sobie w tym przypadku sondę i kolistymi ruchami przejeżdżam po tych kropkach, wychodząc w środek paznokcia. Tworzy się taka ładna mieszanka tych dwóch kolorów. Zdobienie wygląda, jakby trzeba je było malować kilka godzin, a ono powstaje, jak widzicie, w kilka sekund. Oczywiście musicie tu działać dosyć szybko i szybko włożyć całość do lampy, ponieważ cały czas to jest na mokrym topie i cały czas to się delikatnie rozjeżdża, a oczywiście nie chcemy, żeby top zalał nam skórki.
I w ten sposób powstało 5 różnych propozycji. Myślę, że każda z nich nadal zostaje taka delikatna, może nie każda jest skromna, ale na pewno elegancka. Więc jeżeli spodobały Wam się te stylizacje, to napiszcie mi w komentarzach, która z nich najbardziej. Czy zdecydowałybyście się na coś bardziej klasycznego, czy na mieszankę klasyki z odrobiną błysku, a może poszalałybyście z cyrkoniami. Ja ostatecznie zdecydowałam się na tą propozycję z pojedynczymi cyrkoniami, ponieważ one są bardzo delikatne, bardzo skromne, a ja lubię odrobinę połysku. Nie powiem, bo naprawdę gdzieś tam zawsze jak coś się mieni, to mi się zdecydowanie bardziej podoba. Powiem Wam, że trochę się przełamałam do tego francuskiego przez ostatni filmik i dzisiejszy zdecydowanie trochę przyjaźniej podchodzę do tej metody i mam nadzieję, że nie ucieknę na kolejne lata od niej. Do tego stopnia mi się spodobało, że nawet na stopach zrobiłam sobie francuski w wersji właśnie z takimi 5 cyrkoniami i bardzo fajnie. Podoba mi się w francuskim to, że on naprawdę pasuje do wszystkiego i jakikolwiek kolor założę na siebie, jakąkolwiek stylizację, w jakimkolwiek stylu, te paznokcie cały czas pasują idealnie. Więc bardzo mi się to podoba. Dajcie mi znać, jak często Wy wykonujecie francuski, czy lubicie tą metodę, czy lubicie ją robić, bo pewnie sporo z Was będzie lubiło nosić piękny francuski, natomiast z wykonywaniem może być nieco gorzej. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czekam na Waszą opinię. Zapraszam Was również na projekt Lakierowniczka Inspiruje na moim Instagramie. Cały czas trwa i cały czas mnóstwo osób bierze w nim udział, więc zapraszam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!